Teksas, 1943 rok. Pustynne słońce paliło bezlitośnie, a horyzont zdawał się nie mieć końca, rozciągając się w nieskończoność niczym obietnica, której treść była jeszcze nieznana. W sercu tej surowej, lecz majestatycznej krainy, z dala od wrzawy frontu, gdzie krew i stal decydowały o losach świata, znajdował się Camp Hearn, jeden z amerykańskich obozów przeznaczonych dla jeńców i uchodźców wojennych z Europy. Nie był to obóz w sensie, jaki znały z Syberii czy Kazachstanu. Był to azyl, choć początkowo otoczony drutem kolczastym, który symbolizował ich wciąż niepełną wolność. Dla tych, którzy tam trafili, miejsce to szybko zyskało miano małego miasteczka cudów. Były to polskie kobiety, wyrwane z korzeniami z Kresów Wschodnich, z Wilna, Lwowa, Grodna, ziem, które nagle przestały być ich domem. Były ofiarami sowieckich deportacji, które cudem ocalały, ewakuując się wraz z armią Andersa. Ich podróż była epopeją bólu, straty i niezłomnej wytrwałości. Persja, Indie, Afryka. Każdy przystanek naznaczony był piętnem tułaczki, chorób i niepewności jutra. Wreszcie w ramach alianckiego programu pomocy, który miał na celu ulżenie doli uchodźców, trafiły do Stanów Zjednoczonych. Przybyły do Teksasu młode, lecz przedwcześnie postarzałe przez wojnę, z oczami pełnymi cienia i nieufności. Były wyczerpane nie tylko fizycznie, ale i psychicznie, nosząc w sobie ciężar traumy, której nie dało się opisać słowami. Za sobą zostawiły zgliszcza Lwowa, Wilna, Warszawy, a w sercach nosiły niezabliźnione rany po stracie bliskich i ojczyzny. Przed nimi rozciągał się kraj, którego języka nie znały, a którego rozmach i obfitość wydawały się niemal nierealne, jak scena z hollywoodzkiego filmu. Kontrast między ich dotychczasowym życiem a teksańską rzeczywistością był porażający. Początkowa nieufność była naturalną tarczą obronną, instynktem przetrwania wykształconym w nieludzkich warunkach. Palące słońce, obca, choć sycąca kuchnia i, co najbardziej zaskakujące, przesadna uprzejmość uśmiechniętych Amerykanów, wszystko to było obce i niepokojące. W ich świecie uśmiech często maskował zdradę, a życzliwość była pułapką. Musiały nauczyć się na nowo ufać. Jednak Teksas powoli i niepostrzeżenie zaczął działać jak kojący balsam na ich zbolałe dusze. To nie była tylko zmiana miejsca, to była zmiana paradygmatu. Amerykańskie kobiety z lokalnych organizacji pomocowych, pełne empatii i determinacji, regularnie odwiedzały obóz, by uczyć polskie panie języka angielskiego. Te lekcje Były czymś więcej niż tylko nauką słów i gramatyki. To było otwieranie okna na nowy świat, most do normalności, do przyszłości, w której mogłyby się porozumieć i funkcjonować. Każde nowe słowo było krokiem w stronę odzyskania kontroli nad własnym życiem. Równocześnie żołnierze z pobliskiej bazy, ryzykując wojskowymi sankcjami, przemycali do obozu książki, płyty gramofonowe z jazzem i muzyką country, a co najważniejsze, umożliwiali kontakt z lokalną, autentyczną kulturą Teksasu. Wśród tych nieoficjalnych darów, które miały na celu złagodzenie ich losu, znalazły się konie z okolicznych rancz. I tak rozpoczęły się lekcje jazdy konnej. Początkowo nieśmiałe, pełne obaw, z trudem utrzymujące równowagę w siodle, szybko przerodziły się w radosne, wyzwalające doświadczenie. Jazda konna po bezkresnych preriach stała się dla tych kobiet symbolem odzyskanej wolności, chwilą, w której mogły poczuć wiatr we włosach i zapomnieć o koszmarze wojny. To był ich osobisty, cichy bunt przeciwko okrucieństwu, którego doświadczyły. Halina Rybicka była łączniczka z Wilna, której odwaga na froncie była legendarna. Pisała w liście do Londynu pełnym wzruszenia i nadziei: Nigdy nie widziałam takiego nieba. Jest tak ogromne, że wydaje się, iż mieści w sobie cały świat. Czasem, gdy jadę konno, zapominam, że wojna w ogóle istnieje, że gdzieś tam ludzie się zabijają. Czuję się wolna, jak ptak. Te słowa, proste i głębokie, oddają esencję ich transformacji, przejścia od bycia ofiarą do bycia panią własnego losu. Z czasem bariery obozu zaczęły się kruszyć, a druty kolczaste stały się jedynie symboliczną granicą. Kobiety otrzymały pozwolenie na opuszczanie terenu, co pozwoliło im na głębszą integrację z lokalną społecznością. Uczestniczyły w mszach, koncertach, a nawet w typowo teksańskich piknikach i rodeo. Miejscowi, z początku ciekawi i nieco zdystansowani, szybko zaczęli darzyć je głębokim szacunkiem. Nazywali je The Polish Ladies, polskie damy, zawsze eleganckie, nawet w tysiące skromnych, obozowych ubraniach, zawsze uprzejme, lecz z oczami, w których tliła się niepojęta mieszanka bólu, godności i niezłomnej determinacji. Były żywym świadectwem historii. Ich obecność w Teksasie nie była bierna. Wiele z nich, dzięki swojej inteligencji i wykształceniu, szybko znalazło zatrudnienie jako tłumaczki, pielęgniarki w lokalnych szpitalach czy sekretarki w bazach wojskowych. To był powrót do aktywnego życia, do poczucia własnej wartości i godności.
Ale Teksas zaoferował im coś więcej, zaoferował im miłość. Zakochanie się było tak naturalne, jak oddychanie po długim uwięzieniu. Wśród teksańskich kowbojów, żołnierzy, pilotów i mechaników znalazły mężczyzn, którzy potrafili dostrzec ich piękno i siłę. Te historie miłosne były dyskretne, ale głęboko prawdziwe. Niektóre zakończyły się małżeństwem, inne pożegnaniami o świcie, gdy ich ukochani wyruszali na front Pacyfiku. Wojna dobiegła końca w 1945 roku. Amerykanie, widząc ich siłę i wkład w lokalną społeczność, wielu z nich możliwość pozostania.
Zaoferowali
Była to trudna decyzja, rozdarta między lojalnością wobec ojczyzny a obietnicą bezpiecznej przyszłości. Część z nich przyjęła tę ofertę, a ich nazwiska do dziś można odnaleźć w rejestrach imigracyjnych Teksasu i Oklahomy. Stały się częścią amerykańskiej mozaiki. Inne kobiety, wierne przysiędze powrotu do wolnej Polski, zdecydowały się na powrót do Europy. Wróciły, niosąc ze sobą nie tylko wspomnienia o bezkresnym teksańskim niebie, ale i akcent, który na zawsze pozostał w ich angielskim, akcent kowbojów. Dziesięciolecia później, w listach, pamiętnikach i wywiadach powtarzały się te same refleksje. Jedna z nich napisała: nigdy nie wyobrażałam sobie, że wolność może pachnieć kurzem, końmi i kawą. Dla mnie wolność zawsze miała zapach dymu i prochu. A tu? Tu pachniała życiem. Te kobiety, które poznały piekło obozów, strach i stratę, odnalazły człowieczeństwo i nadzieję wśród teksańskich kowbojów i południowego wiatru. Odkryły, że dom to miejsce na mapie, ale stan umysłu, który można odnaleźć wszędzie tam, gdzie jest szacunek i miłość.
nie tylko
Ich historia to opowieść o niezłomności ducha, o zdolności do adaptacji, o sile miłości, która potrafi zakwitnąć nawet na najbardziej jałowej ziemi. Zrozumienie historii tych kobiet wymaga zagłębienia się w psychologię przetrwania. Po doświadczeniach deportacji, Syberii, tułaczki przez Bliski Wschód i Afrykę, ich psychika była na granicy wytrzymałości. Teksas ze swoją stabilnością i bezpieczeństwem był dla nich szokiem kulturowym, ale przede wszystkim emocjonalnym. Musiały nauczyć się na nowo, jak to jest żyć bez ciągłego strachu. Proces ten był długi i bolesny. Wiele z nich cierpiało na to, co dziś nazwalibyśmy zespołem stresu pourazowego, PTSD. Jednak zamiast terapii miały do dyspozycji pracę, naukę i wzajemne wsparcie. To właśnie ta solidarność, ta polska siła pozwoliła im na powolne odzyskiwanie równowagi. Jazda konna, kontakt z naturą stały się formą autoterapii, sposobem na ucieczkę od koszmarów przeszłości.
Teksas ze swoją ogromną przestrzenią stał się dla nich metaforą wolności. Po latach życia w ciasnych wagonach, obozach i miastach zniszczonych wojną, ta otwarta przestrzeń była dla nich oddechem. Mogły jeździć konno, patrzeć na horyzont, czuć wiatr we włosach. To była wolność w najczystszej postaci. Ta przestrzeń pomogła im również w procesie leczenia. W naturze znalazły spokój i ukojenie. Teksas, który początkowo wydawał się obcy i nieprzyjazny, stał się ich drugim domem, miejscem, gdzie mogły na nowo odnaleźć siebie. Nawet w obozowych warunkach polskie kobiety dbały o swój wygląd, co było formą oporu i zachowania godności. Używały resztek materiałów, by szyć eleganckie sukienki, co imponowało Amerykanom. Kuchnia stała się polem zderzenia kultur, gdzie polskie przepisy zyskiwały teksański twist, a wspólne gotowanie integrowało społeczności. Dzieci, choć naznaczone wojną, szybko adaptowały się do nowej rzeczywistości, ucząc się angielskiego i bawiąc z amerykańskimi rówieśnikami. Ich beztroska była dla dorosłych źródłem nadziei. Polskie kobiety wniosły do Teksasu europejską kulturę, wrażliwość i pracowitość, zmieniając postrzeganie Europy przez Amerykanów. Ich potomkowie, łączący polską wrażliwość z teksańską siłą, są żywym dowodem na to, że imigracja wzbogaca. Historia tych kobiet to opowieść o sile ludzkiego ducha, zdolności do przetrwania i odnalezienia szczęścia w najmniej oczekiwanym miejscu. To lekcja o wartości wolności, miłości i nadziei, która powinna być przekazywana z pokolenia na pokolenie. Za zbiorową historią polskich dam kryją się indywidualne losy. Była wśród nich Zofia, studentka medycyny z Krakowa, która straciła całą rodzinę. W Teksasie, dzięki pomocy Amerykanów, mogła kontynuować studia i została cenionym lekarzem. Była też Irena, artystka z Wilna, która w obozie znalazła inspirację w teksańskich krajobrazach. Jej obrazy, pełne słońca i przestrzeni, były wystawiane w lokalnych galeriach, stając się mostem między polską wrażliwością a amerykańską sztuką. Mężczyźni, których spotkały w Teksasie, odegrali kluczową rolę w ich procesie leczenia. Byli to mężczyźni, którzy szanowali ich przeszłość, ale koncentrowali się na ich przyszłości. Kowboje z ich prostotą i szacunkiem dla natury byli dla nich uosobieniem stabilności. Żołnierze z ich odwagą i poczuciem obowiązku dawali im poczucie bezpieczeństwa. Przybycie polskich kobiet do Teksasu w czasie wojny stanowiło nową, choć niewielką falę imigracji, która wzbogaciła amerykańską Polonię.
Różniły się od wcześniejszych imigrantów ekonomicznych. Były to osoby wykształcone, często z wyższych sfer, które wniosły ze sobą bogactwo kultury i historii. Ich obecność przyczyniła się do wzrostu świadomości na temat Polski i jej walki o niepodległość w czasie II wojny światowej. Dziś historia polskich kobiet z Camp Hearn jest dokumentowana w archiwach, muzeach i książkach. Listy, pamiętniki, zdjęcia to wszystko są świadectwa ich niezwykłego przetrwania. Te dokumenty są cennym źródłem wiedzy o historii Polski i o losach uchodźców w czasie wojny. Ważne jest, by te historie nie zostały zapomniane. Koń, który stał się symbolem ich pobytu w Teksasie, ma głęboką symbolikę. Dla Polaków koń jest symbolem kawalerii, odwagi i wolności. Dla Teksaszyków jest symbolem pracy, niezależności i związku z naturą. Dla polskich kobiet jazda konna była powrotem do korzeni, do poczucia siły i kontroli nad własnym życiem. Była to ich forma medytacji, sposób na odnalezienie wewnętrznego spokoju. Ostatni taniec wolności, który odbył się w Teksasie, był zwycięstwem życia nad śmiercią, nadziei nad rozpaczą. Był to taniec, który symbolizował ich powrót do normalności, do radości i do miłości. Ich historia to dowód na to, że nawet w najtrudniejszych chwilach człowiek jest w stanie odnaleźć siłę, by tańczyć. Ta historia to dowód na to, że nawet w najtrudniejszych chwilach człowiek potrafi odnaleźć siłę, by zacząć od nowa. Czy w twoim życiu był moment, kiedy nieoczekiwane miejsce lub spotkanie odmieniło twoje postrzeganie świata i dało ci nową nadzieję? Czy masz swoje małe miasteczko cudów, w którym odnalazłeś wolność i spokój? Jak myślisz, co było najtrudniejsze dla tych kobiet? Opuszczenie ojczyzny czy podjęcie decyzji o powrocie lub pozostaniu w Teksasie? Podziel się swoją opinią i uzasadnij ją. Proces adaptacji do życia w Teksasie był dla tych kobiet nie tylko fizycznym, ale i głęboko psychologicznym wyzwaniem. Po latach życia w ciągłym zagrożeniu, w warunkach, gdzie każdy dzień był walką o przetrwanie, nagłe znalezienie się w bezpiecznym azylu wymagało przestawienia mentalnego. Musiały na nowo zdefiniować, czym jest normalność. To, co dla Amerykanów było codziennością, obfitość jedzenia, bezpieczeństwo, swoboda poruszania się, dla Polek było luksusem, niemal cudem. Ta dysproporcja często prowadziła do wewnętrznych konfliktów, poczucia winy ocalałego. Ich siła psychiczna objawiała się w 1900 zdolności do tworzenia namiastki domu i normalności w obozowych barakach. Dbałość o szczegóły, o czystość, o polską kulturę i tradycję była ich tarczą przed traumą. To właśnie te małe, codzienne rytuały, takie jak wspólne gotowanie polskich potraw z dostępnych amerykańskich składników czy wieczorne spotkania przy śpiewie i poezji, pozwalały im utrzymać tożsamość i poczucie wspólnoty. Teksas ze swoją ogromną przestrzenią stał się dla nich metaforą wolności, ale i wyzwania. Polki, przyzwyczajone do europejskiej gęstości zaludnienia i historii, były zdumione pustką i ogromem teksańskich przestrzeni. Ten ogromny horyzont symbolizował nieograniczone możliwości, ale też samotność i konieczność polegania na sobie. Spotkanie z kulturą kowbojską było fascynujące. Kowboje z ich prostotą, honorem i szacunkiem dla ziemi byli dla nich uosobieniem stabilności, której brakowało w ich życiu. Polki, które doświadczyły okrucieństwa wojny, doceniały tę prostotę i szczerość. Uczyły się od nich praktyczności, a one uczyły ich europejskiej wrażliwości. Ta wymiana kulturowa była obustronnie wzbogacająca. Dbałość o wygląd, nawet w obozowych warunkach, była manifestacją ich wewnętrznej siły, dowodem na to, że wojna nie zdołała ich złamać. Były damami, niezależnie od okoliczności. Ta postawa zyskała im szacunek i podziw lokalnej społeczności. Kuchnia jako pole zderzenia kultur była również polem innowacji. Powstawały hybrydy, polskie przepisy z teksańskim twistem. Wspólne gotowanie i jedzenie stało się formą integracji, gdzie bariery językowe i kulturowe znikały. Dzieci, jako symbol przyszłości, były dla kobiet dodatkową motywacją. Ich szybka adaptacja do teksańskiej rzeczywistości, nauka angielskiego i beztroska były dla dorosłych źródłem nadziei. To dla nich kobiety walczyły o każdy dzień, o każdy uśmiech. Polskie kobiety wniosły do Teksasu europejską kulturę, wrażliwość i pracowitość, zmieniając postrzeganie Europy przez Amerykanów. Ich potomkowie, łączący polską wrażliwość z teksańską siłą, są żywym dowodem na to, że imigracja wzbogaca. Historia tych kobiet to opowieść o sile ludzkiego ducha, zdolności do przetrwania i odnalezienia szczęścia w najmniej oczekiwanym miejscu. To lekcja o wartości wolności, miłości i nadziei, która powinna być przekazywana z pokolenia na pokolenie. Ta historia to dowód na to, że nawet w najtrudniejszych chwilach człowiek potrafi odnaleźć siłę, by zacząć od nowa. Czy w twoim życiu był moment, kiedy nieoczekiwane miejsce lub spotkanie odmieniło twoje postrzeganie świata i dało ci nową nadzieję? Czy masz swoje małe miasteczko cudów, w którym odnalazłeś wolność i spokój? Jak myślisz, co było najtrudniejsze dla tych kobiet? Opuszczenie ojczyzny, czy podjęcie decyzji o powrocie lub pozostaniu w Teksasie? Podziel się swoją opinią i uzasadnij ją. Za zbiorową historią polskich dam kryją się indywidualne losy, pełne dramatu i heroizmu. Była wśród nich Zofia, studentka medycyny z Krakowa, która straciła całą rodzinę. W Teksasie dzięki pomocy Amerykanów mogła kontynuować studia i została cenionym lekarzem. Była też Irena, artystka z Wilna, która w obozie znalazła inspirację w teksańskich krajobrazach. Jej obrazy, pełne słońca i przestrzeni, były wystawiane w lokalnych galeriach, stając się mostem między polską wrażliwością a amerykańską sztuką. Mężczyźni, których spotkały w Teksasie, odegrali kluczową rolę w ich procesie leczenia. Byli to mężczyźni, którzy szanowali ich przeszłość, ale koncentrowali się na ich przyszłości. Kowboje z ich prostotą i szacunkiem dla natury byli dla nich uosobieniem stabilności. Żołnierze z ich odwagą i poczuciem obowiązku dawali im poczucie bezpieczeństwa. Przybycie polskich kobiet do Teksasu w czasie wojny stanowiło nową, choć niewielką falę imigracji, która wzbogaciła amerykańską Polonię. Różniły się od wcześniejszych imigrantów ekonomicznych. Były to osoby wykształcone, często z wyższych sfer, które wniosły ze sobą bogactwo kultury i historii. Ich obecność przyczyniła się do wzrostu świadomości na temat Polski i jej walki o niepodległość w czasie II wojny światowej. Dziś historia polskich kobiet z Camp Hearn jest dokumentowana w archiwach, muzeach i książkach. Listy, pamiętniki, zdjęcia. To wszystko są świadectwa ich niezwykłego przetrwania. Te dokumenty są cennym źródłem wiedzy o historii Polski i o losach uchodźców w czasie wojny. Ważne jest, by te historie nie zostały zapomniane. Koń, który stał się symbolem ich pobytu w Teksasie, ma głęboką symbolikę. Dla Polaków koń jest symbolem kawalerii, odwagi i wolności. Dla Teksaszyków jest symbolem pracy, niezależności i związku z naturą. Dla polskich kobiet jazda konna była powrotem do korzeni, do poczucia siły i kontroli nad własnym życiem. Była to ich forma medytacji, sposób na odnalezienie wewnętrznego spokoju. Ostatni taniec wolności, który odbył się w Teksasie, był zwycięstwem życia nad śmiercią, nadziei nad rozpaczą. Był to taniec, który symbolizował ich powrót do normalności, do radości i do miłości. Ich historia to dowód na to, że nawet w najtrudniejszych chwilach człowiek jest w stanie odnaleźć siłę, by tańczyć. Ta historia to dowód na to, że nawet w najtrudniejszych chwilach człowiek potrafi odnaleźć siłę, by zacząć od nowa. Czy w twoim życiu był moment, kiedy nieoczekiwane miejsce lub spotkanie odmieniło twoje postrzeganie świata i dało ci nową nadzieję? Czy masz swoje małe miasteczko cudów, w którym odnalazłeś wolność i spokój? Jak myślisz, co było najtrudniejsze dla tych kobiet? Opuszczenie ojczyzny czy podjęcie decyzji o powrocie lub pozostaniu w Teksasie? Podziel się swoją opinią i uzasadnij ją. Dla tych, które zostały w Teksasie, życie potoczyło się w nowym kierunku. Musiały nauczyć się amerykańskiego stylu życia, który był szybszy, bardziej zorientowany na konsumpcję i mniej formalny niż europejski. Wiele z nich podjęło pracę, założyło rodziny, a ich dzieci stały się pełnoprawnymi Amerykanami, choć z silnymi polskimi korzeniami. Utrzymywały kontakt ze sobą, tworząc nieformalną polską diasporę w Teksasie, która była dla nich wsparciem i przypomnieniem o ich wspólnej historii. Dla tych, które wróciły do Polski, życie było trudniejsze. Musiały zmierzyć się z komunistyczną rzeczywistością, z brakiem wolności słowa i z ciągłym nadzorem. Jednak ich doświadczenia z Teksasu dały im siłę do walki o lepszą przyszłość. Wiele z nich angażowało się w działalność opozycyjną, wierząc, że wolność, której doświadczyły w 1900 Ameryce, w końcu nadejdzie do Polski. Historia Camp Hearn to również historia amerykańskiej życzliwości. Mieszkańcy Teksasu, którzy przyjęli polskie kobiety z otwartymi ramionami, dali im lekcję empatii i człowieczeństwa. Ich pomoc nie była podyktowana polityką, ale czystą ludzką dobrocią. To właśnie ta życzliwość pozwoliła polskim kobietom na nowo zaufać ludziom. Koń, który stał się symbolem ich pobytu w Teksasie, ma głęboką symbolikę. Dla Polaków koń jest symbolem kawalerii, odwagi i wolności. Dla Teksaszyków jest symbolem pracy, niezależności i związku z naturą. Dla polskich kobiet jazda konna była powrotem do korzeni, do poczucia siły i kontroli nad własnym życiem. Była to ich forma medytacji, sposób na odnalezienie wewnętrznego spokoju. Ostatni taniec wolności, który odbył się w Teksasie, był zwycięstwem życia nad śmiercią, nadziei nad rozpaczą. Był to taniec, który symbolizował ich powrót do normalności, do radości i do miłości. Ich historia to dowód na to, że nawet w 1900 Najtrudniejszych chwilach człowiek jest w stanie odnaleźć siłę, by tańczyć. Przybycie polskich kobiet do Teksasu w czasie wojny stanowiło nową, choć niewielką falę imigracji, która wzbogaciła amerykańską Polonię. Różniły się od wcześniejszych imigrantów ekonomicznych. Były to osoby wykształcone, często z wyższych sfer, które wniosły ze sobą bogactwo kultury i historii. Ich obecność przyczyniła się do wzrostu świadomości na temat Polski i jej walki o niepodległość w czasie II wojny światowej. Dziś historia polskich kobiet z Camp Hearn jest dokumentowana w archiwach, muzeach i książkach. Listy, pamiętniki, zdjęcia – to wszystko są świadectwa ich niezwykłego przetrwania. Te dokumenty są cennym źródłem wiedzy o historii Polski i o losach uchodźców w czasie wojny. Ważne jest, by te historie nie zostały zapomniane. Dla wielu z tych kobiet Teksas stał się drugim domem. Miejscem, gdzie mogły na nowo odnaleźć spokój, miłość i nadzieję. Mimo tęsknoty za Polską doceniły bezpieczeństwo i możliwości, jakie dała im Ameryka. Ich historia to dowód na to, że dom to nie tylko miejsce urodzenia, ale przede wszystkim miejsce, gdzie czujemy się bezpiecznie i kochani. Ta historia to dowód na to, że nawet w najtrudniejszych chwilach człowiek potrafi odnaleźć siłę, by zacząć od nowa. Czy w twoim życiu był moment, kiedy nieoczekiwane miejsce lub spotkanie odmieniło twoje postrzeganie świata i dało ci nową nadzieję? Czy masz swoje małe miasteczko cudów, w którym odnalazłeś wolność i spokój? Jak myślisz, co było najtrudniejsze dla tych kobiet? Opuszczenie ojczyzny czy podjęcie decyzji o powrocie lub pozostaniu w Teksasie? Podziel się swoją opinią i uzasadnij ją.